No łatwe nie było, bo musieliśmy w to włożyć na pewno dużo, dużo wysiłku i ciężkiej pracy i walczyć na parkiecie, ale można powiedzieć, kontrolowaliśmy praktycznie cały czas mecz. No i chyba na pewno w pełni zasłużone nasze zwycięstwo. Trochę nam sprawa ułatwiła kontuzja Rutenki w pierwszych minutach, ale co nie umniejsza faktu, że byliśmy dzisiaj zdecydowanie lepszą drużyną.
Dziś też była okazja praktycznie, żeby wszyscy zawodnicy nasi zagrali, żeby pokazali się na boisku.
No tak, przy wysokim prowadzeniu mogliśmy sobie na to pozwolić.
A teraz jak drużyna przygotować na Chorwację?
No trzeba się zregenerować, znaleźć słabsze punkty drużyny chorwackiej, no i je wykorzystać. Każda drużyna posiada słabe punkty, trzeba je znaleźć i odpowiednio wykorzystać.
A remis Macedonia-Norwegia to niespodzianka?
Myślę, że tutaj żadne wyniki nie są niespodziankami w tych mistrzostwach Europy. Każdy mecz to jest oddzielna wojna, no i Macedończycy pokazali, że nie są wcale taką słabą drużyną, a Norwegowie zagrali z nami perfekcyjny, perfekcyjny mecz, a dzisiaj już nie trafiali tak dobrze ze swoich pozycji, co nie oznacza, że stanęli na wysokości zadania i zdobyli chociaż jeden punkt.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.